Witajcie, moi drodzy, w odcinku 17 z Q&A 6. Dzisiaj już trochę odcinek taki trochę pospieszny. Czemu? No pewne okoliczności nam to wymuszają. Trochę w trybie takim pospiesznym gdzie odcinek, więc za to mi proszę wybaczcie, ale no nie mam większego wyboru. Dlatego nie chcę przedłużać i zobaczę, co takiego mi zostawiliście. Dzień dobry, a dzień dobry. Czemu w rogu filmu wyświetla mi się jakaś kartka z bananami? To nie banany, tylko minionki. Kto by minionków nie kojarzył? Czy tam nie znał? Udar mózgu? Nie, nigdy nie miałem. Rak, otyłość, zawał serca. No, też niebezpieczne rzeczy to są. Niestety. Odpoczynek, przerwa na arbuza. W porządku. A co po przerwie? Gruźlica, apap. Nie, gruźlica to jest choroba, jak już apap to raczej jakiś lek. Nie sprzedam panu dwóch opakowań. A co to na stanie brakuje, że tylko że aż dwóch nie da się? Wojti 2000. W sumie kolegi nie znam. Czy na drodze do Trzebnicy widziałeś samochód zawinięty w 8 pomiędzy słupem w kształcie litery A? Nie, nie miałem okazji. Zresztą do Trzebnicy nigdy nie jeżdżę. Bo moja babka od Polaka mówi, że widziała. Jak tamtędy jechała, to może i widziała. Macieju. Ten Maciej. Ty to Maciej? Nie, ja nie jestem Maciej. No chyba mnie z kimś pomyliłeś. Fajnie zrobiłeś samochód tutaj z tych lin. No fajny. No samochód. A mnie pozdrowisz? Jestem twoim nowym widzem. No dobrze, Piotrze Gryfie. Czuj się przeze mnie pozdrowiony. Czuj się przeze mnie pozdrowiony. Czarny Piotr Gryf Murzyn? Czarny Piotr, a Gryf Murzyn. Aha, ciekawa składnia. Ciekawy widzę dobór słów. Czarny Piotr mi się kojarzy z Czarnym Piotrem, no, w jakiejś tam grze karcianej. A Gryf Murzyn to takie trochę, nie wiem, niepasujące chyba połączenie. Tu jest Czarny Piotr Gryf Murzyn większy niż biały Piotr Gryf Murzyn. A to jest całe jakieś słowo. Aha, taki bajer.
Że przewaga jego nad nim. No ciekawie. A czemu w tym Q&A nie ma innych widzów? Jak nie ma? Jak są? A może nie będzie innych widzów? No ależ są. Jak widać są. Podobał ci się mój prezent? No przecież wyraziłem pod filmikiem opinię, że naprawdę mi się podobało. Żeby przypamiętać o moich urodzinach, nie zważałem na to, że miałeś zdjęcia z Facebooka. Zapomnieli o tobie, Macieju? Kolego, ja nie jestem żadnym Maciejem. Dlaczego tak do mnie mówisz? Czy raczej jesteś zły, że ukradłem zdjęcia z FB? No w drodze tego wyjątku, że to są moje urodziny, nie jestem zły. Bo efekt końcowy naprawdę mnie zadowolił. Madonna hang up? Coś Madonna powieś się? Co ty? Czemu komuś każesz się powiesić? Madonna, nie Madonna. Okej, widzę. Aha, rozumiem chyba sens, chyba rozumiem. Si senores, si senores. To bodajże z hiszpańskiego się nie mylę. Bułka i bułka. No w sumie, no racja, mogą być dwie różne bułki. Ziarnista i pszenna. Mała i duża. Mogą. Dupa bułka. A ta bułka, że wygląda jak dupa? Jak ktoś tak wypiekł, tak kształtował, to kto wie, no wszystko jest możliwe. Czemu Fidel ma taki brzydki awatar? Ja tam nie oceniałem jaki jest jego awatar. Jaki ma, taki ma. Albo był jego wybór, albo ktoś mu na siłę taki zrobił. Co zrobić? Hello, hello. Halo, ich bin Peter. Nie powiedział niemiecku, że miło mi poznać. Przydałoby się nowe intro? Może kiedyś się zrobi nowe, jak trochę czasu sobie wygospodaruję. Nowy rok, nowa ja. Cóż, u niektórych tak jest, że nowy rok najczęściej ktoś się deklaruje, że będzie nowym sobą. Ale różnie bywa. Też nie rozumiem tego Fidela. Dziwny jakiś. Ja tam nic nie mówiłem, że nie rozumiem. Co zrobił, to zrobił. Każdy ma swój wybór. No każdy prawo decydować o sobie, tak jak uważa za słuszne. Siedzi dupa na łące, puszcza bąki śmierdzące, przyszła babka i ją zbiła, dupa pierła, babka zgniła. Co się kojarzy, coś taka rymowanka, się to kojarzy, tylko była... Tylko tu też trochę przerobiona, normalnie brzmiała inaczej jakoś w innych wersjach. Oda do dupy. Ody jakie znam, to Oda do radości będąca hymnem Unii Europejskiej i jakiś wiersz Mickiewicza Oda do młodości. Nie, Oda do młodości? Tak, dzisiaj na polskim się o tym dowiedziałem.
Wiersz o dupie? Nie, raczej takiego wiersza nie, raczej nigdy świat nie ujrzał. Śmieszne dla dorosłych? No chyba, że jest gdzieś, gdzie nawet świat nie dotarł. Zrobił sobie tajemnice i ciekawostki z Wiedźmina? No jak już gdzieś może nieraz sobie wspominać. Prawie w sumie teraz powinienem to wspomnieć, że jak coś chcę nowego zrobić, to muszę na to mieć czas. A przez wiele sytuacji, przez wiele rzeczy szkolnych, tego czasu nieraz mi brakuje. Człowiek się rodzi, z dupy wychodzi. No nie do końca z dupy, ale od takiej strony wydaje się, że wychodzi, ale nie do końca z dupy chyba. Człowiek się żeni, na dupę wychodzi. No i to takie małżeństwa są. Zaczyna się dobrze, a kończy źle. Takie realia. Czy Bałabuch miała dzisiaj okres? A skąd ja mam to wiedzieć? Czyż jestem stróżem pani Bałabuch? Człowiek umiera na dupie leży? No zazwyczaj na plecach, chyba że umrze poprzez śmierć. Ale nie taką naturalną, tylko z czyjejś ręki, na przykład od tyłu. To zazwyczaj będzie leżał nawet na brzuchu. Wszystko oczywiście od dupy zależy. Jakby tak powiedzieć, po części tak by można powiedzieć, że tak. W pewnym sensie no tak. AMD czy Intel? Cóż, ja w swoim kompie niestety mam graficzną Intela bodajże, Intel Core'a. Cringe ten wierszyk o dupie. O takim wierszyku w sumie nie słyszałem. Jak się facet cyka, to jest dupa? Cóż, nie każdy jest odważny. No, są ludzie odważni i mniej odważni. No, tak już jest. RX czy RTX? Pewnie coś z komputerem, jeśli się nie mylę. O czym ja mogę nie wiedzieć. No w końcu nie jestem jakimś informatykiem czy specem od kompów, więc tu nie jestem pewien. Nie chcę długo główkować, bo nie chcę tutaj wydłużać odcinka. Jak facet patrzy się na dupę, tylko dupa mu w głowie? Cóż, nie wiadomo, co w głowie takiego faceta siedzi. Dupa płodzi, dupa rodzi. W pewnym sensie tak, aczkolwiek nie do końca. Chłodzenie wodne czy customowe? Które chłodzenie bym wolał? W zależności w czym to chłodzenie jest pewnie, czy w samochodzie, czy tutaj. Bo serio, pytanie nie jest złe, ale moim zdaniem mało sprecyzowane. Chyba że ty myślisz, że ja wiem, o jaką kategorię chodzi, a tak naprawdę mam prawo nie wiedzieć. Bo nie utożsamiam się raczej z większością chłopaków, co to w większości lubią sport i sobie interesują się sportem i wszelką, no, elektroniką samochodową czy pojazdową.
Dla dorosłych śmieszny żart Boba, czyta rymowanki dla dorosłych świnka chudzinka? O tym takim czymś nie słyszałem. Staszek nazwisko wstydzę się Sraczka. O takim nazwisku nie słyszałem, naprawdę. Babka każe gościowi ze wsi iść do miasta po jajka. Cóż, może też takie coś się wydarzyć. Fiddlesticksem czy Ivernem? Co mówiłeś, ten pierwszy to był coś bohater z gry. O drugim też nie słyszałem, ale domyślam się, że też pewnie jakiś bohater z gry. Nie znam żadnego, więc nie mogę między żadnymi z nich wybrać. Naprawdę przykro. I gościu kompletnie nie ogarnia, bo z dupy pochodzi z kompletnej wsi. Cóż, to też możliwe. Wszystkiego najlepszego, Lucaso. Benz. Może w sumie urodziny miałem tego, bo to najpewniej było pierwszego ktoś dał, ale i tak miło, że nawet tego pierwszego jeszcze ktoś złożył te życzenia. Więc dzięki. No i jest w tym mieście i srać mu się zachciało. Poszedł za budynek srać na torebki na jajka. Co to, w mieście w toalety nie było? A budynek to był mięsny. Ohoho. No, no, to się zaczyna. Czy zaczniesz grać w Lola? Fajne by były odcinki. Tak jak mówiłem przy okazji pytania kolegi, no, masnego. Czas. Będę miał czas w miarę, to coś jeszcze więcej pójdzie. Naprawdę. Były wakacje, miałem czasu naprawdę sporo. Jest szkoła, klasa maturalna, czasu mam mniej. I w mięsnym złodzie ukradł 17 deko kiełbasy. No, <laughs> ciekawe po co mu było tyle kiełbasy. Przyjeżdża policja i oni myślą, że to ten facet co sra to złodziej, a to co wysrał to kiełbasa. Ajeju, jeju, normalnie. Nie przeanalizowali, tylko za szybko działali. Czy wyjaśnić mitologię grecką, bo mam jutro kartkówkę jutro, a nic nie umiem. Pewnie miałeś, ale mitologii greckiej no nie da się w pewnym sensie tak wyjaśnić do końca, bo to naprawdę jest złożona mitologia. Zaczyna się bodajże tam od pojawienia się bogów Uranosa i Gai. Nie jestem pewien, na czym to się tak kończy tam. Czy to się kończy tam na Odyseuszu, czy na czym. Po prostu jest tak obszerna dość ona i pewnie tak skomplikowana, że nie da się jej tak po prostu wyjaśnić. Bez przeczytania jej. I łapią go i palcami? Palcami? Co, biją go tak paluszkami? Bo nie wiem. Pałami, no właśnie, pałkami jak już. Co sądzisz o grze Twierdza Krzewiec 2? Nie grałem w ową grę, więc nie mam opinii. I biorą do tego mięsnego, wysypują zawartość na wagę i ważą? Aha.
7 deko, policjant, gdzie pozostałe 10? <laughs> Dobra, zaczyna się dalej ciekawie. Wieśniak w dupie. Policjant, ja ci dam w dupie. <laughs> I dalej, dalej go tymi pałami. No i własnym gościu, no i żona. Jak? Kupiłeś te jajka? Nie, no po prostu. Brak mi słów. A on? No daj spokój. W tym mieście to jak kilogramu nie wystrasz, to cię pałami napierda. <laughs> Ha, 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 bardzo zabawne. Nie no, ta końcówka była nawet zabawna. Naprawdę. Najserdeczniejsze życzenia z okazji twoich urodzin, Łukaszu. Dużo szczęścia, zdrowia i dobrych ocen w szkole. Życzę ci cała klasa trzecia T i B. Naprawdę też miło, dzięki też za życzenia bardzo. Tu widzę, że jeszcze uwaga jakiegoś gościa. Uwaga, siema, Piotr Gryf tutaj. Podobno gdybyście klasie drugą T i B zbudowaliście budę dla bezdomnego. Coś kojarzę, te rzeczy też były robione. To było bodajże jeszcze no rok temu, jakoś to było na okres świąteczny, czy jakby, to już nie pamiętam. Tu chcecie, żebym właśnie klasę pozdrowił. Tam parę osób chyba jest mi znanych, przynajmniej ja znam, albo z widzenia, albo gdzieś z wcześniejszych lat. Ale w porządku, możecie czuć się pozdrowieni, cała klasa trzecia T i B. Możecie czuć się beze mnie pozdrowieni w moim imieniu, w imieniu Lucaso Monato. Co sądzisz o klasie trzeciej T i B? Cóż, jak już wspominałem, tam parę osób najpewniej kojarzę, ewentualnie może kogoś znam, ale raczej nie wszystkich. Więc no nie mogę dać jakiejś opinii, ponieważ co to za opinia, jeżeli dam ją na podstawie tylko tych osób, które znam albo chociaż kojarzę. Podszedł w samochód się wie słup i teraz cała wiocha nie ma prądu. No, żarty się skończyły, to prawda. Nie ma prądu, zaczyna się naprawdę poważnie. Siema, Piotr Gryf tutaj. Macieju, bardzo cieszę się z powodu zaadoptowania na odległość murzyńskiego dzieciaczka. Takich ludzi jak ty to ze świecą szukać. Tak jak mówiłem, nie jestem Maciejem, naprawdę. Nikogo też nie adoptowałem, więc skąd ten pomysł ci przyszedł do głowy? Czy wiesz, że pani Dorota K. dostała wylewu? A o jaką panią Dorotę ci chodzi? Może jakąś kojarzę, ale ja nie wiem. Mogę nie znać jej. A jeżeli chodzi o wylew, no to nic przyjemnego. Po prostu też jest poważna sprawa. Kiedy będzie jakaś gra? Ponowię odpowiedź, kiedy znajdę na to jakiś własny wolny czas. Barbara Gruszka, Barbara Gruszka. Barbara Gruszka od tyłu. Barbara.
Z jaką prędkością musi biec słoń, aby jego jaja wpadły w rezonans na drodze 2 kilometrów? Nie wiem, skąd niektórzy takie zadania biorą. Jaja, przecież słonie to są ssaki, nie znoszą jaj. A same jądra raczej mu nie odpadną, no. W rezonans. Skąd wiedzieć takie pytania po prostu. Pytania podchodzące niby pod fizykę, ale schodzące na poziom normalnie nieraz. W tym przypadku na poziom schodzący nieodpowiedni moim zdaniem. Barbara Bałabuch? Barbara... Barbar... Garbar Grusara Barbar Gruszka. Dobra. Za dużo tej Barbary Gruszki, za dużo Barbary Bałabuch. Za dużo tych Barbar, Bałabuchów, Gruszek. Naprawdę za dużo już trochę tego. Odcinek mogę już uznać za zakończony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem już. Jako że w sobotę odcinek nie będzie jakiejś wersji przyspieszonej. Cześć!